Witajcie CubeHardowicze, jestem Dawid dwanaście, a to są sylwetki polskich gildii. W dzisiejszym odcinku wystąpi gildia, która zdominowała poprzednią edycję CubeHarda, czyli Gildia FIRE. Przywitajcie się chłopaki, opowiedzcie coś o sobie. No po kolei.
Elo.
Elo.
Ej.
Ale, ale opowiedzenie, dawajcie, opowie- opowiedzcie coś o sobie pokrótce.
Y, jestem y, liderem topowej gildii i mam siedemnaście lat. Lubię CubeCraft.
A pan agent Marcelek?
E, Ja jestem piłkarzykiem, gram se w nogę, jestem przystojnym chłopakiem i tyle no.
No i ostatni, pan pies.
Z naszego grona jestem tutaj najmłodszy, ale lub... A, wam w dupę.
Ej, no chłopaki, no spokojnie, spokojnie.
Ej, nie, trzeba od nowa, trzeba od nowa.
Zestresowałem się, zestresowałem.
Dobra, intro mamy za sobą, także co, zaczynajmy! No to pierwsze pytanie. Skąd wziął się wasz pomysł na tag?
Dobra, to ja na to odpowiem, bo największy kontakt, mia- kontakt miałem z liderem tej gildii, a więc nasz lider gildii, czyli I Must Kill You, tak zwany Kajtuś C, był bardzo młody, jak zaczynał z gildiami i na samym początku swojego grania w tej grze pomyślał sobie, że jest mocny jak płomień, jest ogniem i założył gildię Fire ze swoim bratem Mousekillerem.
Kiedy to było mniej więcej?
Na Skafie w dwa tysiące dwunastym.
O kurczę, no to stara, stara gildia.
No.
dwanaście lat, a dwanaście.
Tak.
O kurczaczki, pięknie, pięknie. Czyli w sumie na pytanie, kiedy pierwszy raz założyliście gildię, to już powiedzieliście, jaka jest jej historia. Macie, czy macie coś więcej do powiedzenia?
No, ogólnie to zaczęło się od tego, że Kajtek jak miał pięć lat, zaczął grać ze swoim dwunastoletnim bratem Mousekillerem w gildię na tym skafie i grał z, najpierw z kolegami Mousekillera. Oni byli od niego starsi, ale Kajtek mimo wszystko był poziom wyżej od nich wszystkich, mimo swojego młodego wieku. No i fajnie im się grało, sobie grali jak mieli czas i później aż do kwadratowej gildia była zamknięta, bo im się znudziło. No i to tyle w sumie.
Okej, no spoko, w porządku. A ile osób tak w waszej gildii gra zwykle na edycjach, na przykład właśnie u nas na CubeHardzie?
No to staramy się trzymać jakąś stałą liczbę graczy od trzydziestu do czterdziestu. Zazwyczaj jest limit na serwerze też, ale to zależy, czy gramy for fun, czy tryhardujemy edycję, nie?
Poprzednią tryhardowaliście? Poprzednią tryhardowaliście?
No nie było widać.
No widziałem, udało wam się wygrać.
No, no tak.
Zdradź tam jakieś tajniki, co, co spowodowało, że wygraliście.
O, liderówka, liderówka poprowadziła do zwycięstwa.
Okej, okej, w porządku. A od kiedy u nas właśnie gracie? Jak wam się podoba rozgrywka?
Od edycji Hardcora grywamy na serwisie CubeHard. No, mi się super gra na serwisie CubeHard.
No.
No to, no to się cieszę. Widzieliście changeloga tej edycji teraz co będzie?
Tak, tak, widzieliśmy.
Zadowoleni jesteście ze zmian?
Tak, tak, widzieliśmy.
Tak.
Tak? No to super!
<laughs> Tak, jak najbardziej.
Słuchajcie, no to będzie się fajnie grało. Dobra. Jakie są zalety waszej gildii?
No to na pewno świetna zabawa.
Na edycji, jak i poza edycją, bo dużo czasu ze sobą spędzamy i wszyscy bardzo dobrze się znamy w tej gildii. Mamy dużo osób, na przykład z Rosji, z Ukrainy, z Białorusi, więc można fajnie podłapać sobie inne języki i zrobić coś więcej niż grać cały czas. No, to w sumie to tyle.
W sumie fajnie taki multilanguage, no można się poduczyć, można się poduczyć innych języków. Właśnie, a jeżeli chodzi o rekrutację, to prowadzicie, czy macie jakiś stały zaufany skład?
Nie, nie mamy rekrutacji, trzymamy się tego samego składu. Głównie grają ludzie, którzy grali kiedyś w tej gildii, albo jakieś osoby znajome, którym ufamy w stu procentach.
No, to CubeHardowicze bez gildii się zawiodą.
No niestety.
A jak radzicie sobie z oszust- oszustami? Aż w sumie jak, jak macie ten, jak macie, jak nie macie rekrutacji, to w sumie oszustów chyba mało, co? Czy zdarzały się jakieś?
Mieliśmy tylko jednego oszusta, który był pół roku temu. Od tego momentu nie zdarzył się ani jeden oszust i tego się trzymamy.
Opowiedzcie coś o tamtym oszuście.
No to może ja już powiem, <laughs> bo to była moja wina. Ogólnie pewna gildia, nawet powiem i tak, Tango, no zawiesiła się, a jako że mieliśmy spoko kontakty, bo już nie chcieliśmy tak jakby mieć spin z innymi gildiami, to postanowiliśmy, że przygarniemy lidera i kilka jego osób. Skończyło się tak, że lider poszedł do innej gildii, a osoby, które wziął ze sobą do nas i którym zaufaliśmy, zmieniły gildię na Nemo. No i nam zrobili oszusta dzień przed T N T.
No to pozdrawiamy Gildię Tango! Dziękujemy, dziękujemy. Tutaj widzę, fajnie wam was tutaj potraktowali. No przykro, przykro, przykro naprawdę. A czy macie właśnie zaufane gildie, takie jak na przykład wtedy Tango, które szanujecie lub z którą współpracujecie na CubeHardzie?
No ogólnie to szanujemy większość gildii, ale wolimy sami grać na tym CubeHardzie bez sojuszy, zależy jakaś rywalizacja na serwerze, nie? Przy, przykład, przykładem była tego ostatnia edycja CubeHarda.
A to prawda.
Jedyny nasz sojusz był Żółw, który przestali grać i działaliśmy sami.
No to bardzo ładnie, jak sobie tak poradziliście. Widzicie, można, można solo, można samemu gildią grać i też ugrywać. Jak tutaj patrzcie, macie przykład idealny, Gildia Fire.
No.
A jest gildia, której nienawidzicie? Na przykład takie, nie wiem, chyba pewnie Nemo, co?
Nemo oraz Doom.
No tak.
Pozdrawiamy, pozdrawiamy. Czemu akurat Dumy i Nemo?
No bo tak.
Strasznie niehonorowo grają.
To znaczy? Powiedzcie coś więcej.
Didosy na przykład, Didosy.
Ej, tak nie wolno.
No tak nie wolno, a tak się dzieje.
No, to przykro, naprawdę przykro.
No nieładnie, nieładnie.
Dumy też?
No <laughs> głównie dumy.
Nemo?
Głównie dumy, no.
Głównie Dumy, o kurczaczki. O kurczę, poważne oskarżenia, tutaj chyba jakieś klatki się szykują, widzowie.
Aha, aha.
CubeHardowiczu, napisz w komentarzu swoją ciekawą sytuację z Gildią Fire i dopisz swój nick, a my wybierzemy kilka komentarzy i nagrodzimy je monetami. Jak wygląda u was hierarchia w gildii? Kto się czym zajmuje?
No to ja na przykład jestem liderem gildii i zazwyczaj jak mam dużo czasu, bo na przykład znajdzie się taki wolny czas u mnie, to całą edycję buduję Kuboida. Oczywiście każdy w liderówce mi pomaga, bo szanujemy wszyscy siebie nawzajem tutaj i jak potrzebuję pomocy, to przychodzą i pomagają ładnie, ale ja tutaj głównie od budowania jestem.
i od myślenia.
A reszta?
Ja nic nie robię.
<laughs>
Nie no, no wyjmijcie tego kija z dupy i do
Ale ja
No dobra,
roboty!
nic nie robię, ale...
Opowiadać no!
Tak.
Ale serio, ja nic nie robię.
Nie po to was tu wziąłem na odcinek, zaprosiłem,
no,
Ale
żebyście siedzieli
oni
ja serio nic...
cicho.
gówno robią, no.
Dobra, dobra.
Ale nic nie robię.
Ej, nie każdy
Opowiadać.
Nie no, a tak naprawdę to Kapers i Kubik zawsze jak potrzebuję czegoś, jakiejś pomocy, to mi pomagają, ale oni głównie są od tego, żeby rozkazywać ludziom, żeby wygrywać wojny i żebyśmy trzymali te punkty, jak już Kuboida mamy.
robi gówno. Kierujemy wojny.
Prawda, prawda.
Czyli chcesz mi powiedzieć, że w całej twojej gildii ty zajmujesz się budowaniem, a reszta działa na wolną rękę i nic nie robi.
No
Nie no, ja jeszcze
Takiego.
nie, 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 to,
sandy wykładam.
No, no to opowiadaj.
to tak nie działa. Ja buduję ładnie Kuboida, oni zawsze mi pomagają, jak potrzebuję pomocy, ale jestem taki tak jakby, jestem samoukiem, ja wszystko sam robię, bo nie lubię czasem, jak mi ktoś pomaga, bo lubię robić wszystko po swojemu.
Zmuszam ludzi do wykładania sandów.
Dobra, załóżmy, że macie już kuboid, co nie?
Ja?
Macie już tutaj normalnie kuboid, powiedzmy, nie wiem, no tu stoi kuboid, wszystko tam działa, sobie działasz, zbudowałeś i co potem? Kto się czym zajmie?
No potem?
Co zrobi? Kto jest od wojen, kto jest od atakowania, dowodzenia, kto jest od
Potem, potem jest T N T.
No to od dowodzenia głównie jest właśnie Kapers, Kubik, jak i I Must Kill You, czyli prawdziwy lider naszej gildii.
przebijania? Opowiadaj!
Aczkolwiek jak ich nie ma, no to oczywiste jest to, że ja też zajmuję się tym na klepach. Nasz nowy V-lider gildii, który wrócił do grania, legenda community, tak zwany Kalizillach, też bardzo dużo nam pomaga, przynajmniej na ostatniej edycji bardzo dużo nam pomógł i głównie on ogarnia starty edycji i takie tam rzeczy, żeby nie wbijali się do nas z gildii i takie tam.
O kurczę. I nikt więcej, każdy inny sobie siedzi w domku i sobie kopie, tak?
Tak.
No każdy inny sobie kopie itemy i daje itemy.
W pokoju. I sobie chodzi na klapę, czyli taka samowolka w większości.
To. No tak.
To jakim cudem wy mieliście to top jeden?
No normalnie.
No bo mimo wszystko jesteśmy bardzo zgrani i każdy tak jakby na swoje miejsce w gildii.
No ale mówisz, że każdy kopie po pokojach.
A co ma robić, jak nie ma itemów?
A co ma robić?
Nie wiem, na ranking wbijać.
<laughs> No to to robi, tak? Każdy to robi chyba.
To przecież powiedziałem, że tutaj koledzy są dowódcami na klepie i wyciągają ludzi na klepy i chodzą na klepy, wygrywają wojny i to tyle.
No i teraz rozumiem. Dobra, no to przejdźmy dalej.
No.
Jak wam się udaje zabezpieczyć ten kuboid, ile wam to zajmuje? Czy już w sumie to ruszyliśmy? Chyba nie.
No ogólnie to na ostatnich edycjach CubeHarda to się wbijali do nas, bo Riszej nie umiał zabudować Kuboida.
Jap.
Ale na tej edycji, co mieliśmy to jeden, to się nie wbili i była klasa.
No.
Tak się wbijali. Co? Ile tam mieliście warstw?
E, no tak z dziesięć w pierwszy dzień.
I, ta, i tak się wbijali?
Nie no, nie wbili się właśnie na ostatniej edycji w ogóle.
A ostatniej nie, ale wcześniej, wcześniej się wbijali.
Wcześniej się wbijali, no.
Wcześniej się wbijali? Czemu?
A, to. No bo tam na przykład ten, no tam klocka jednego nie postawiłem, bo byłem leciutko wstawiony, dajmy.
A nie mówiłeś, że masz siedemnaście lat?
<laughs>
<laughs>
<laughs> Jak to tylko liczby.
Ej, tak nie wolno.
Rel.
No dobra, to może jakie macie plany na przyszłość?
Dominować inne serwisy gildii.
A CubeHarda jeszcze raz podbijecie teraz, na tej edycji?
No, to jest chyba oczywiste. Czy jest jakaś
Nie
To teraz
gildia,
ma Nemo, jest
słyszałem, że Nemo
która może nam
zabawa.
wraca.
stawić opór?
Nie wiem, Nemo?
Nie ma Nemo, jest zabawa.
Dobra, dobra, zobaczymy, moi drodzy, zobaczymy. No to co, przejdźmy do szybkich strzałów. No to panie Riszej, Nemo czy Doom?
No nie no, mówiłem, nie dawaj mi tego.
No szybkie strzały, chłopie, szybkie strzały, dawaj, dawaj.
Dum, dum. Nemo, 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 Nemo.
Nemo, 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 Nemo.
Rek, rek, rek.
Okej, następny. Panie agent Marcelek, prot jeden czy prot cztery?
Pro cztery.
Panie pies i Masta. <laughs> Kurwa, nie, no nie mogę tego.
<laughs>
Panie Kubiks, klasy czy bez?
Klasy.
Klepa na kuboidzie czy w terenie?
Terenie.
Panie agent Marcelek, klepa na tarczę czy bez?
Kapels. Bez.
No, pa, panie, panie Kubiksie, klepa na potki czy bez?
Spotkami.
Potkami, no i zajebiście. No dobrze, moi drodzy, ja byłem Dawid dwanaście, ze mną była Gildia Fire i co, żegnamy się z wami. Pomachajcie, pożegnajcie się, powiedzcie coś, co chcecie jeszcze na
Elo, elo.
Elo.
szybko, pozdrowić kogoś może.
Pozdrawiam Węka.
Pozdrawiam Kajtka.
Pozdrawiam Marcelka.
A ja usza tego. Na razie.
Elo.
Elo.